Zawsze myślałem, że mam jeszcze czas, że wszystko mogę odłożyć na jutro. Rozmowę z matką, naprawienie relacji z moim bratem, zrobienie badań, które tak długo odkładałem. Praca, rachunki, codzienne sprawy. Wszystko to wydawało się ważniejsze niż moje zdrowie czy emocje. Żyłem jak większość ludzi, w pośpiechu, w stresie, nie zatrzymując się, by zadać sobie pytanie, czy jestem szczęśliwy? Kilka tygodni przed moją śmiercią zaczęły dziać się rzeczy, których wtedy nie rozumiałem. Budziłem się w środku nocy z dziwnym uczuciem, jakby ktoś mnie wołał. Słyszałem szepty, które znikały, gdy tylko włączałem światło. Czułem obecność czegoś, jakby czasem ktoś siedział na brzegu łóżka, patrzył na mnie w ciszy. Myślałem, że to stres, przemęczenie. Wmówiłem sobie, że to nic takiego. Ale najdziwniejsze było to, że zacząłem widzieć ludzi, którzy już dawno nie żyli. W tramwaju mężczyznę, który wyglądał jak mój dziadek, zmarły 8 lat wcześniej. W sklepie kobietę przypominającą sąsiadkę, która odeszła na raka. Ich spojrzenia były przeszywające, jakby chcieli coś powiedzieć, ale nie mogli. Przypadek? Halucynacje? Tak sobie tłumaczyłem. Wtedy jeszcze wierzyłem, że jestem tylko zmęczony. W ostatni dzień mojego życia wszystko wydawało się zbyt spokojne. Niebo było nienaturalnie błękitne. Ptaki śpiewały, ale ich śpiew brzmiał inaczej, jakby z innego świata. Kiedy spojrzałem w lustro, zobaczyłem zmęczenie w oczach, ale też dziwny spokój. Jakby moja dusza już wiedziała, że to ostatni dzień. Nie miałem wypadku. Nie zostałem zaatakowany. Po prostu moje serce się zatrzymało. Tak nagle, że nawet nie zdążyłem się przestraszyć. Przez sekundę wszystko zamarło. Potem nastała cisza, jakiej nigdy wcześniej nie słyszałem. Cisza, która była początkiem końca. Albo początku czegoś znacznie większego. To wydarzyło się tak nagle, że przez pierwsze sekundy nie rozumiałem, co się stało. Pamiętam tylko, że siedziałem przy stole, trzymając kubek z herbatą. Poczułem nagły ucisk w klatce piersiowej, jakby niewidzialna dłoń zacisnęła się na moim sercu. Kubek wypadł mi z rąk i rozbił się o podłogę. Ale ja już tego nie słyszałem, nie w ten zwykły sposób, bo wszystko nagle ucichło. Świat przestał wydawać dźwięki, nawet moje myśli były inne, jakby odcięte od ciała, ale wciąż obecne. Spojrzałem w dół i zobaczyłem siebie. Leżałem bezwładnie na krześle, z głową opartą o stół, a oczy miałem otwarte, puste, bez wyrazu. To było tak nienaturalne, że nie mogłem oderwać wzroku. Serce mi zamarło, jeśli w ogóle jeszcze je miałem. Nie czułem już bólu, nie czułem zimna, gorąca, ani ciężaru ciała. Czułem tylko lekkie drżenie, jakby wibrację, która przeszywała przestrzeń dookoła mnie. Nie miałem ciała, ale nadal byłem. Myślałem, czułem, Obserwowałem. Pierwszym uczuciem była konsternacja. Pomyślałem, czy to sen, czy straciłem przytomność, ale z każdą sekundą uświadamiałem sobie, że to nie sen. To było zbyt realne, zbyt intensywne. I wtedy przyszło drugie uczucie. Przerażenie. Bo nie widziałem żadnego światła. Nie było aniołów. Nie było tunelu. Była tylko ciemność. Niecałkowita, ale jakby zamglona. Przestrzeń bez wyraźnych kształtów, w której unosiłem się jak piórko na wietrze. A dookoła mnie była pustka. Zawołałem. Najpierw szeptem, potem krzykiem. Halo? Czy ktoś tu jest? Ale mój głos nie odbijał się echem. Nie brzmiał jak wcześniej. Brzmiał myślą, intencją. Czymś, co nie miało dźwięku, ale miało wagę. I wtedy to się stało. Pojawiła się obecność. Coś albo ktoś zaczął się zbliżać. Nie widziałem go jeszcze, ale czułem. Jego energia była intensywna, ciężka, głęboka. To nie była miłość. Nie była to też nienawiść. To było coś między. Jakby istota, która zna prawdę, której człowiek nie chce znać. Zamrugałem, choć nie miałem powiek. I zobaczyłem kontury postaci. Ciemnej, wysokiej, nieludzkiej, ale niezłej. Patrzyła na mnie z czymś, co mogłoby być współczuciem albo żalem. I wtedy usłyszałem, nie w uszach, ale w duszy. Jeszcze nie zrozumiałeś, gdzie jesteś, ale wkrótce zrozumiesz. I to cię zmieni. Jeśli ten rozdział ci się podoba, mogę przejść do rozdziału trzeci. Zimna ciemność, gdzie główny bohater będzie wędrował przez pustkę duchową i odkrywał, że nie każda dusza trafia od razu do światła. Gotowy, by kontynuować? Czas w tym miejscu nie płynął tak, jak go znałem. Nie było później, wcześniej, teraz. Była tylko obecność. Moja i tej ciemności, która mnie otaczała. Nie była to ciemność, jaką znamy z nocy czy zamkniętych oczu. To było coś żywego. Coś, co patrzyło. Coś, co czekało. Z każdą chwilą, jeśli w ogóle mogę to tak nazwać, czułem coraz bardziej przejmujący chłód. Nie fizyczny, duchowy. Jakby moje wnętrze stygnęło, jakby każdy fragment mojej istoty był ogołacany z ciepła, nadziei, a nawet pamięci. Nie widziałem innych dusz, nie słyszałem głosów, byłem sam, ale nie samotny, bo ta ciemność miała swoją świadomość. Obserwowała mnie, testowała, wnikała we mnie, jakby chciała coś ze mnie wydobyć. Zacząłem przypominać sobie rzeczy, o których nie myślałem od lat. Krzywdy, które wyrządziłem. Słowa, które wypowiedziałem ze złości. Ludzi, których zawiodłem, czasem nieświadomie, czasem przez dumę. Te wspomnienia nie były mi tylko pokazywane, ja je przeżywałem od nowa. Każde uczucie, które wtedy wywołałem u innych, teraz wracało do mnie, jak echo w nieskończonym korytarzu. Ból, smutek, zawód, który komuś sprawiłem, teraz był mój. Cały.
Nie było sędziego, nie było wyroku, ale ta ciemność, ona prawdziwie znała moje wnętrze, bez maski, bez wymówek. I wtedy zrozumiałem coś, co przeszyło mnie głębiej niż wszystko, czego doświadczyłem za życia, że dusza nie może uciec od prawdy o sobie. Nie tu. Tu wszystko było jawne. Tu nie istniało ale. Tu każda intencja miała wagę, a każde działanie echo. Zacząłem płakać. Nie miałem oczu, ale płakałem. Rozpaczliwie, jak dziecko, które nie wie, gdzie jest i dlaczego wszystko, co znało, zniknęło. Błagałem o światło, o ciepło, o jakikolwiek znak, że nie jestem zapomniany, ale odpowiedź nie nadeszła. Ciemność trwała i tylko coś we mnie, coś bardzo głęboko, zaczęło się zmieniać. Coś pękało. Coś, co nosiłem przez całe życie, choć nie wiedziałem, że to tam było. Duma, ego, strach. Nie potrafię tego nazwać, ale kiedy to wreszcie opadło, poczułem coś nowego. Nie światło, nie radość, ale gotowość. Gotowość, by stanąć twarzą w twarz z tym, co miało przyjść dalej. Nagle wszystko się zmieniło. Nie wiem, czy to była decyzja tej obecności, czy efekt mojej wewnętrznej przemiany, ale ciemność zaczęła się rozrzedzać. Powoli, niemal niezauważalnie. Najpierw zobaczyłem delikatne światło, ledwie smugę. Nie miało źródła, nie miało kierunku, ale rozświetlało przestrzeń jak cicha obietnica. Znalazłem się ponad sobą, nad tym, co zostało z mojego życia, nad pokojem, nad moim martwym ciałem, które już nie oddychało. Widziałem wszystko z góry, jakbym dryfował, ale to nie była tylko perspektywa. To było coś znacznie głębszego. Czułem emocje innych ludzi, ich myśli, ich ból. Moja matka przyjechała pierwsza, wbiegła do mieszkania, wołając moje imię. Płakała, zanim jeszcze mnie zobaczyła. Wiedziała. Matki po prostu wiedzą. Kiedy mnie dotknęła, jej krzyk przeszył cały pokój. A ja stałem obok. Nie mogłem nic zrobić. Nie mogłem jej przytulić. Nie mogłem powiedzieć, że jestem tuż obok. To była nowa forma bólu. Nie fizycznego, duchowego. Patrzyłem na tych, których kochałem. Widziałem, jak cierpią z mojego powodu i nie mogłem niczego zmienić. I wtedy uświadomiłem sobie coś strasznego. Przez całe życie byłem blisko tych ludzi, ale nigdy tak naprawdę ich nie słuchałem. Nie widziałem ich bólu, ich pragnień. Zbyt skupiony na sobie. Teraz bez ciała, bez głosu. Widziałem wszystko z przejrzystością, jakiej nie da się opisać. Każde niedopowiedziane kocham cię, każdy niewysłany SMS, każde niewypowiedziane przepraszam, wszystko to miało znaczenie. Widziałem też ludzi, których ledwo pamiętałem. Kobietę, której pomogłem kiedyś na przystanku, chłopca, któremu oddałem miejsce w tramwaju, starszego sąsiada, któremu powiedziałem dzień dobry. Te drobne gesty jaśniały teraz jak iskry na tle mojego życia. Niewielkie czyny, nie sukcesy, tylko te maleńkie akty dobroci, które ktoś zapamiętał. Zrozumiałem, że jako dusza jesteśmy nie tylko obserwatorami, jesteśmy też zwierciadłem.
Odbijamy to, kim byliśmy naprawdę. Bez makijażu emocjonalnego, bez ról, bez masek. Ale najgłębsze było to, co zobaczyłem potem. Siebie. Nie to ciało leżące martwe, nie obraz w lustrze. Prawdziwego siebie, duszę. Nieskończoną, ale poranioną. Piękną, ale zmęczoną. I tęskniącą za czymś, czego przez całe życie nie potrafiła nazwać. Miłością, której nie szuka się na zewnątrz. Miłością, która była domem. Kiedy patrzyłem na swoją duszę, na to, kim byłem naprawdę, poczułem, że coś mnie przyciąga. Jak niewidzialna siła, łagodna, ale stanowcza, kierująca mnie w stronę, której nie rozumiałem. Nie szedłem, nie leciałem, po prostu byłem przesuwany. Przestrzeń wokół mnie zaczęła się zmieniać. Już nie było ciemna ani świetlista, była głęboka, jak wnętrze czegoś żywego. I wtedy ją zobaczyłem. Bramę. Nie wyglądała jak żadna znana mi konstrukcja. Była ogromna, niematerialna, jakby z tkanki snu, ale miała kształt, łuk, który pulsował energią. Myślałem, że to właśnie to, ta brama do światła, do spokoju, o którym mówią wszyscy, którzy wrócili z tamtej strony. Ale coś się nie zgadzało. Nie było tam ciepła, nie było dźwięków, nie było żadnej obecności, która wyciągała do mnie ręce. Było pusto. Poczułem w sobie opór. Coś mnie ostrzegało. To nie jest jeszcze twoje miejsce. Ale już było za późno. Brama mnie wciągnęła. Nie miałem wyboru. Przeszedłem przez nią nie jak przez drzwi, ale jak przez samą siebie. Jakby część mojej istoty musiała się rozpaść, żeby druga mogła przejść dalej. I znalazłem się w miejscu, którego nie potrafię opisać słowami. Niebo nie istniało. Ziemia nie istniała. Nie było kolorów. Nie było cienia. Tylko stan. Stan absolutnej świadomości. I w tej świadomości jak błysk pojawiła się prawda. Nie każda dusza idzie do światła od razu. Nie każda jest gotowa. Nie każda chce prawdy, która czeka po drugiej stronie. Niektóre, tak jak ja, muszą przejść przez coś innego. Przez oczyszczenie. Przez konfrontację. W tym miejscu nie było Boga, ale była obecność, która znała Boga. Czułem ją, choć jej nie widziałem. Była mądrością, obserwatorem. I ona zaczęła mi pokazywać obrazy. Zobaczyłem ludzi, którzy żyli obok mnie. Ich serca, ich intencje, ich cierpienie, o którym nie miałem pojęcia. Widziałem, jak moje wybory, nawet najmniejsze, miały wpływ na ich życie. Jak jedno zdanie wypowiedziane w gniewie mogło złamać komuś dzień. Jak obojętność raniła głębiej niż krzyk. To była najtrudniejsza lekcja.
Bo zrozumiałem, że moje życie nie było tylko moje, że każdy z nas żyje w sieci połączeń i każde drgnienie, każdy gest, każda myśl rozchodzi się jak fale na wodzie. I wraca, zawsze wraca. W tamtym miejscu, po drugiej stronie bramy, nie było kar, nie było sądu, ale była odpowiedzialność. I to bolało bardziej niż jakikolwiek wyrok. I wtedy głos, cichy, ale przenikający, zapytał mnie, czy chcesz zobaczyć, gdzie trafiają dusze, które nie chcą pamiętać, kim są? Odpowiedź przyszła, zanim zdążyłem pomyśleć. Tak, to co zobaczyłem po wypowiedzeniu zgody na zawsze odmieniło moją duszę. Nie zostałem przeniesiony w przestrzeni. Zostałem przeniesiony w świadomości. Obraz wyłonił się nie przed moimi oczami, ale wewnątrz mnie. Nagle wiedziałem, gdzie jestem i wiedziałem, co się dzieje, choć nikt mi niczego nie tłumaczył. Byłem w miejscu, gdzie trafiają dusze zagubione. Nie potrafię tego nazwać piekłem, choć wielu ludzi mogłoby tak o nim pomyśleć. Ale nie było tam ognia, nie było demonów, nie było kar wymierzanych przez zewnętrzną siłę. Była pustka, ale nie ta spokojna, cicha. To była pustka przepełniona krzykiem. Niewidocznym, niesłyszalnym, ale odczuwalnym całym sobą. Dusze, one były wszędzie. Nie miały kształtów, które można by było opisać fizycznie, ale ich obecność była namacalna. Wiły się, krążyły, zatrzymane w pętli własnych myśli, emocji, wspomnień. Jedne były wściekłe, ich energia była gorzka, ostra, pełna gniewu. Inne były pełne żalu, zgięte w sobie, drżące z bólu, którego nie mogły już zrzucić. Jeszcze inne, najbardziej przejmujące, były całkowicie obojętne, jakby zapomniały, że w ogóle kiedyś żyły. To nie były potępione dusze, to były dusze, które same się zatrzymały. Widziałem jednego mężczyznę, a raczej jego esencję, który całe życie walczył o władzę i prestiż. Nawet tutaj, po drugiej stronie, próbował dominować, udawać, że nic się nie stało. Ale jego głos był pusty. Wszystko, co go definiowało, zniknęło, a on nie wiedział, kim jest bez swojej maski. Inna dusza, kobieta, tuliła się do obrazu dziecka, którego nigdy nie wybaczyła sobie stracić. Jej ból był jak szklana klatka, przezroczysta, ale nie do przebicia. Co chwilę wracała do tej samej sceny, tej samej winy, tej samej straty. I wtedy zrozumiałem, że każda z tych dusz mogła odejść, każda mogła pójść dalej, ale one bały się. Bały się światła, bo wiedziały, że tam nie będzie już miejsca na kłamstwo, na zaprzeczenie, na ucieczkę. I dlatego zostały tu, w miejscu, które same stworzyły. Czułem ich obecność wokół mnie. Nie były świadome mnie jako osoby, były zanurzone w sobie. Ich świat toczył się wewnątrz nich. I to było najgorsze więzienie. Nie zbudowane z murów, ale z myśli, emocji, wspomnień, które nie zostały uzdrowione. Nagle jedna z dusz się poruszyła, inaczej niż reszta. Jakby coś ją poruszyło od środka. Zbliżyła się do mnie, powoli. I wtedy ją rozpoznałem.
To była twarz mojej babci. Ona też tu była, ale jej obecność była inna, spokojna, jasna, choć subtelna. Spojrzała na mnie z miłością i współczuciem. I wtedy zrozumiałem, nie przyszła tu z własnego lęku, przyszła po mnie. Jej dusza nie była uwięziona, była przewodnikiem i szepnęła mi tylko jedno zdanie. Jeszcze nie skończyłeś. Musisz zrozumieć więcej. Po słowach mojej babci wszystko wokół mnie zaczęło się zmieniać. Ciemność nie zniknęła, ale zaczęła się poruszać, jakby reagowała na coś, czego wcześniej nie potrafiłem dostrzec. Wibracje zmieniły się. Nie były już ciężkie. Były głębokie, rezonujące, jakby coś lub ktoś wkraczał w tę przestrzeń z zamiarem przywrócenia harmonii. Pojawiła się istota. Nie miała kształtu, a jednak wiedziałem, gdzie się znajduje. Nie miała twarzy, ale patrzyła na mnie tak intensywnie, jakby znała każdą moją myśl, każde wspomnienie, każdy cień mojego istnienia. Jej obecność nie była ani męska, ani żeńska. Była czysta, absolutna, niezmienna i jednocześnie głęboko osobista. Czułem, że zna mnie od zawsze. I to był pierwszy raz, gdy nie mogłem się ukryć, nie mogłem udawać, nie mogłem opowiedzieć wersji wydarzeń, która postawiłaby mnie w lepszym świetle. Wszystko, czym byłem, stanęło w jej obecności nagie. Bez obrony, bez wyjaśnień, bez fałszu. Istota nie mówiła słowami. Jej głos był jak fala światła, która przenikała przez każdy poziom mojej duszy. A mimo to zrozumiałem każde przesłanie. Dlaczego tak bardzo się bałeś? Zapytała. I zanim zdążyłem odpowiedzieć, pokazała mi moje życie. Ale nie wydarzenia, nie daty. Pokazała mi moje lęki, te, które były jak cień pod powierzchnią wszystkiego, co robiłem. Strach przed odrzuceniem. Strach przed byciem niewystarczającym. Strach, że nie zasługuję na miłość. Zobaczyłem, jak te lęki wpływały na moje decyzje, jak przez nie zamykałem się na innych, unikałem bliskości, wybierałem bezpieczeństwo zamiast prawdy. Jak przez nie zraniłem ludzi, których kochałem, bo nie potrafiłem się otworzyć. Istota nie osądzała mnie, nie pocieszała też. Jej obecność była jak lustro, pełne miłości, ale bezlitosne w swojej przejrzystości. I wtedy powiedziała coś, co zatrzymało mnie w środku. To nie świat cię zranił. To twoje własne serce zamknęło się przed światem. Te słowa rozdarły mnie na pół, bo wiedziałem, że są prawdziwe. Przez całe życie myślałem, że jestem ofiarą losu, ludzi, sytuacji. Ale tutaj poza czasem i materią nie było już wymówek. Była tylko prawda. Płakałem. Moja dusza płakała. I wtedy stało się coś niezwykłego. Istota zbliżyła się do mnie. Nie fizycznie, bo tu nie było ciał.
Ale jej energia dotknęła mojej i po raz pierwszy od dawna poczułem ciepło, nie zewnętrzne. To było ciepło przebaczenia. Nie tego, które się daje komuś innemu, ale tego, które daje się sobie. Bo dopiero wtedy zrozumiałem, że największym więzieniem nie jest kara, ale nienawiść, którą nosimy do samych siebie. Istota nie powiedziała już nic więcej, ale zostawiła we mnie przestrzeń, czystą, otwartą, gotową. I wtedy usłyszałem głos, nie jej, nie mój. Głos, który był jak oddech samego życia. Czy jesteś gotowy na ogień, który nie parzy? Gdy padły słowa, czy jesteś gotowy na ogień, który nie parzy? Nie odpowiedziałem. Odpowiedziała za mnie cała moja istota, bo nie była to prośba ani pytanie. To było zaproszenie, na które moja dusza czekała przez całe życie, choć nigdy nie potrafiła tego nazwać. I wtedy przyszło światło. Nie to miękkie, przyjemne, o którym mówią ci, którzy doświadczyli spokoju po śmierci. To światło było jak ogień. Przenikało mnie od środka, a nie przez skórę, bo ciała już nie miałem. Ono nie oświetlało, ono przemieniało. Każdą cząstkę mojego duchowego ja zaczęło obejmować coś, co można porównać do płomienia, ale nie fizycznego. To był płomień świadomości. I ten ogień nie bolał, ale nie był też łagodny, był intensywny, natarczywy, głęboki. Z każdym jego dotknięciem coś we mnie pękało. Z początku myślałem, że to kara, że teraz mam odpokutować, ale potem zrozumiałem, że nie jestem palony. Jestem rozbierany, warstwa po warstwie. Zdejmowane były ze mnie wszystkie emocjonalne skorupy, wszystkie zbroje, które nosiłem przez całe życie. Wstyd, duma, lęk, uraza. Płomienie sięgały miejsc, o których zapomniałem, że istnieją. Pokazywały mi twarze, które skrzywdziłem nieświadomie, słowem, brakiem obecności, obojętnością. Ale nie osądzały mnie. Ten ogień nie był sądem. Był oczyszczeniem. Był prawdą. W nim nie mogłem już niczego ukryć, niczego wypierać, ale jednocześnie nie mogłem już siebie nienawidzić, bo z każdym spalonym cieniem, z każdą spaloną raną pojawiała się jasność. Jasność, która nie była światłem, lecz pokojem. Cichym, głębokim, nieporuszonym pokojem. Takim, którego nigdy nie zaznałem za życia. W pewnym momencie ogień przestał mnie dotykać. Nie dlatego, że zniknął, ale dlatego, że już nie było niczego do spalenia. Zostałem czysty, niedoskonały, niegotowy, ale prawdziwy. I wtedy zrozumiałem coś, co do dziś nie daje mi spokoju. To nie Bóg mnie oczyszczał. To ja sam, w Jego obecności, zgodziłem się stanąć w ogniu prawdy. Bo tylko tam można się narodzić na nowo. Nie przez cud, nie przez wybawienie, ale przez uznanie każdego swojego błędu, każdej rany, każdego uczucia, które kiedyś odrzuciłem. W tej przestrzeni ognia nie było winy, było tylko zrozumienie.
I kiedy wszystko już ucichło, kiedy płomienie wygasły, zobaczyłem samego siebie, duszę, która nie była już zbudowana ze strachu, ale z ciszy, z przestrzeni, spokoju. I wtedy usłyszałem znowu ten sam głos, teraz bardziej znajomy niż kiedykolwiek wcześniej. Teraz możesz wrócić. Ale nie chciałem. Po raz pierwszy od dawna czułem się jak w domu. Nie chciałem wracać. To nie była decyzja oparta na lęku czy niechęci. To było głębokie poczucie, że już jestem tam, gdzie zawsze chciałem być. Bez ciała, bez bólu, bez ciężaru oczekiwań. W czystości, w pokoju, w obecności czegoś większego niż słowa, niż religię, niż cokolwiek, co znałem za życia. Ale głos nie ustępował. Musisz wrócić. Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie skończyłeś. Poczułem bunt. Dlaczego? Pytałem. Dlaczego miałbym wrócić do świata, który rani, który zapomina, który gubi duszę? Nie było odpowiedzi. Nie takiej, jakiej się spodziewałem. Zamiast niej przyszło uczucie. Głębokie, przenikliwe, niepodważalne. Miłość. Ale nie ta ludzka, warunkowa, przywiązana do imienia, twarzy, czasu. To była miłość, która wie. Miłość, która nie mówi wróć, bo musisz, ale wróć, bo możesz jeszcze zapalić światło tam, gdzie inni widzą tylko ciemność. I wtedy pokazano mi ludzi, twarze, tysiące. Niektórych znałem. Moja matka, brat, kilku przyjaciół, innych nie. Ale mimo to znałem ich duszę. Widziałem ich ból, ich zagubienie, ich pytania bez odpowiedzi. Widziałem ich noce pełne ciszy, w której błagali, żeby ktoś tam był. Żeby śmierć to nie był koniec. I poczułem, że jestem ogniwem, nie bohaterem, nie wybawicielem, ale świadkiem. Ktoś, kto widział prawdę. Ktoś, kto wróci, nie dla siebie, ale dla innych. Ale jak mam im powiedzieć? Nikt nie uwierzy, pomyślałem. I wtedy przyszła druga fala świadomości. Nie chodzi o to, żeby przekonywać. Chodzi o to, żeby pamiętać. Żyć w zgodzie z tym, co się zobaczyło. Być obecnością, a nie argumentem. Światłem, a nie dowodem. I z tego światła ludzie, którzy są gotowi, rozpoznają prawdę sami. Zrozumiałem też, że nie wrócę tak samo. Ciało, które zostawiłem, było martwe. Ale moje życie nie. Moja śmierć nie miała być końcem. Miała być przerwą, przejściem, mostem. I kiedy ta decyzja została podjęta, nie przeze mnie, ale przeze mnie zaakceptowana, wszystko zaczęło się rozpadać. Nie w chaosie, w pokoju. Przestrzeń duchowa zaczęła się kurczyć, świadomość zbierać, światło przygasło. I poczułem, że wracam. Ale zanim to się stało, istota raz jeszcze się pojawiła. Nie powiedziała nic, tylko spojrzała. I w tym spojrzeniu była przestroga. Nie groźba, ale przypomnienie. To, co widziałeś, nie jest dla ciebie. To jest dla nich. Nie zapomnij. Powrót nie był spektakularny. Nie było fajerwerków, błysków ani nagłego wdechu. Po prostu otworzyłem oczy. Światło w pokoju było inne niż to, które pamiętałem.
Głębsze, cieplejsze. Czułem się, jakbym wrócił po bardzo długiej podróży. Ciało było ciężkie, jakby przez nie przepłynęły wieki. Ale to nie ciało było najważniejsze. To, co wróciło, to była świadomość. Inna, otwarta, gotowa. Początkowo nie mówiłem nikomu, co się wydarzyło. Kiedy lekarze mówili o zatrzymaniu akcji serca, o chwilowej śmierci klinicznej, kiwałem głową, ale w środku wiedziałem. To, co przeżyłem, nie da się zmieścić w słowach medycyny. Minęły tygodnie, może miesiące. Zacząłem powoli opowiadać o tym, co widziałem. Nie z przekonaniem, że muszę kogoś nawracać, ale z potrzebą dzielenia się prawdą, która nie była już tylko moja. Ludzie reagowali różnie. Jedni milczeli, inni płakali, ale prawie każdy, każdy miał w sobie pytanie, którego nie wypowiadał na głos. Czy moi bliscy tam są? Czy nadal istnieją? I dziś po wszystkim mogę odpowiedzieć: tak, oni są. Nie zniknęli, nie rozpłynęli się. Ich dusze istnieją. Nie jako cienie, ale jako światła. Świadomości, miłości. Niektórzy idą dalej, inni czekają, a jeszcze inni przychodzą do nas w snach, w wspomnieniach, w tym delikatnym uczuciu obecności, które czujemy, choć nie potrafimy wyjaśnić, co dzieje się naprawdę po śmierci. Nie ma jednej drogi, nie ma jednego miejsca. Jest doświadczenie, głęboko osobiste. Ale jedno jest pewne. Śmierć nie jest końcem. Jest powrotem. Nie do nieba, nie do tamtego świata w dosłownym sensie. Do prawdy. Prawdy o nas samych. O tym, kim byliśmy naprawdę. O tym, co tak naprawdę miało znaczenie. Nie nasze sukcesy, nie nasze błędy, ale miłość. Tylko ona przechodzi z nami na drugą stronę. Tylko ona ma wagę w świecie, gdzie nie istnieje czas. Nie boję się już śmierci, ale co ważniejsze, nie boję się życia. Bo wiem, że każde spotkanie, każde spojrzenie, każda chwila ma sens. Że każde kocham cię, które powiem, rezonuje dalej, niż mogę sobie wyobrazić. Że każdy akt dobroci zapala światło, nie tylko tu, ale też tam. I że kiedy nadejdzie mój prawdziwy czas, nie będę sam, bo nikt nie jest. A miłość ta prawdziwa, bezwarunkowa, wieczna, czeka na nas z otwartymi ramionami, bo ona nigdy nie umiera.